Jeszcze raz serdecznie witam w imieniu T-Mobile Polska. Mam serdecznie przyjemność zaprezentować Państwu nasz nowy produkt, nasze nowe partnerstwo, ale od początku. Jako T-Mobile Polska działamy w ramach procesu, strategii grupy, że nie twórzmy sami tego, co możemy stworzyć razem z naszymi partnerami. I pierwszym takim przykładem jest nasze partnerstwo z Tidalem, gdzie nie tworzymy serwisu internetowego muzycznego, tylko kooperujemy. Następnym to jest Evernote, gdzie też mamy wspaniałą współpracę. Norton, usługi antywirusowe, które dostarczamy dla naszych abonentów na serwisy mobilne, urządzenia mobilne i urządzenia stacjonarne. Cały czas rozwijamy te partnerstwa i w tym obszarze chcemy iść dalej. Ostatnim, który znacie z poprzedniego roku naszym partnerstwem, to było partnerstwo z TVN-em w ramach Strefa T-Mobile, w ramach Playera. Ale teraz chcemy Wam zaproponować coś nowego. W ramach Supernetu, naszej ostatniej wyjścia na rynek z nowymi taryfami, gdzie stawiamy na to, że dostarczamy klientowi możliwość korzystania z daty i chcemy rozwijać. Nie chcemy tylko dostarczyć daty, ale chcemy dawać mu możliwości korzystania z niej w sposób unlimited i w tym celu chcemy rozwijać nasze usługi. Pierwszym z tych unlimitowanych serwisów, które chcemy dostarczyć dla naszych klientów, jest strefa social. Telefon został wymyślony do tego, żeby łączyć ludzi, a smartfon jeszcze to powiela. I w ramach tego w nowych taryfie od T1 jest dostępna strefa, że serwisy społecznościowe są nielimitowany ruch w ramach taryfy. Następnym nielimitowanym serwisem są serwisy muzyczne. I tutaj mamy, przepraszam, przeskoczyło mi najmocniej. Są serwisy muzyczne, są to wszystkie radia internetowe dostępne w Polsce, są to partnerzy, którzy się zgłosili i tak naprawdę pokrywamy 95% dostępnych stacji radiowych na rynku. W tym momencie są dwa serwisy streamingowe z muzyką, które są unlimitowane, jest to Tidal i Google Music. Cały czas rozszerzamy tą strefę i w każdym z tych, jak nazwałbym kontenerów, czy to społecznościowy, czy muzyczny, będziemy dokładać systematycznie nowe serwisy. Już w listopadzie można się spodziewać, że będą dołożone nowe serwisy w obydwu grupach, które będą jeszcze bardziej tą społeczność, czy to social, czy muzyczną rozszerzały i dostępność dla naszych klientów zero ratingowanych serwisów. Ale tak naprawdę telefon, a przede wszystkim w tym momencie Smartfony zmieniły koncepcję, nie służą tylko do komunikowania się, muzyka, społeczność, ale też w tym momencie multimedia, w szczególności wideo. I tutaj nasze ostatnie partnerstwo, które zostało już ogłoszone przez Netflixa, ale w tym momencie chcemy Państwu pokazać, jaki jest pierwszy nasz krok jako T-Mobile Polska w ramach tego partnerstwa i co chcemy dostarczyć dla naszych klientów. Dla Was nie muszę tłumaczyć, czym jest Netflix, ale kilka największych tutaj takich chciałem claimów przytoczyć. Największy serwis S-Video na świecie, przyciągający największą liczbę klientów, gromadzący przed ekranami przez najdłuższy czas użytkowników i który im dostarcza cały czas nowy content, generuje ten content. W Polsce wydarzyło się coś, czego Netflix jeszcze nigdzie nie zrobił na świecie. Pełna lokalizacja serwisu. Drugim rynkiem była Turcja, ale skupmy się na Polsce. Wszystkie aplikacje są zlokalizowane dla rynku polskiego i już 80% kontentu jest dostępnego w ramach serwisu w języku polskim. 15 września zostały dodane produkcje polskie i mamy zapewnienie, że już niedługo będzie produkcja też polska. Zacznie się od stand-upów, ale też możemy się spodziewać w niedalekiej przyszłości pierwszego polskiego serialu, który będzie zlokalizowany w ramach naszej kultury, opowiadał będzie o Polsce i będzie dostępny w serwisie. Netflix, jak zaczynał, zaczynał od produkcji, które kupował z rynku. I tutaj Breaking Bad, chyba serial, który może się poszczycić czymś, czego żaden inny serial nie dostarczył, czyli z sezonu na sezon był coraz lepszy. Premiery, pierwsze okno tak naprawdę, także kinowe, po kinie, które się otwiera w serwisie S-Video, w Netflixie, to też Netflix robi. I mamy do czynienia z takimi filmami jak Big Shorty, ale też mamy evergreeny jak Dredd, seriale, które zdobyły popularność na antenie, ale jeżeli ktoś chce wrócić, to może oglądać całe serię, jak House. Dla dzieci oczywiście content, bo tak naprawdę usługę telewizyjną czy usługę S-Video wybieramy przede wszystkim pierwsze, patrząc się na nasze pociechy. Serwis Netflix teraz to przede wszystkim produkcje własne, czy to oparte na sprawdzonych postaciach ze świata Marvela, czy też na własnej koncepcji jak Stranger Things, House of Cards, który był pierwszym i święcącym w dalszym ciągu triumfy serialem opowiadającym o życiu politycznym, i Daredevil. Cały czas będą nowe produkcje dostarczane i cały czas będą się nowe pojawiały seriale. Ale do tego jeszcze wrócę. Nasz pierwszy sezon, tak sobie to zakomunikowaliśmy, co będzie w ramach naszego pierwszego sezonu. Przede wszystkim Każdy z naszych klientów w ramach taryfy T3 dostanie dostęp do serwisu na 4 miesiące za darmo. Klient, który jest już obecny u nas, nie może skorzystać z tego serwisu. Każdy klient może wybrać nową taryfę T3 bez wydłużania czasu trwania kontraktu. Czyli jeżeli klient zostało mu nawet 2 miesiące, może przeskoczyć na T3 i dalej będzie miał kontrakt na 2 miesiące, a dostanie serwis na 4 miesiące od T-Mobile za darmo, żeby mógł się zapoznać z serwisem, poznać, czym jest Netflix, bo my znamy, ale nie każdy w Polsce zna. Pamiętajmy, że my jesteśmy trochę awangardą tego świata, my uczymy, pokazujemy, który trend jest i my kreujemy ten mainstream, który później podąża za nami. Bez konsekwencji. Przede wszystkim Netflix stawia na to, że jakość kontentu, która jest dostępna w ramach serwisu, na tyle jest dobra i na tyle przyciągnie klienta do niego, że decydują się na to. Nie chcesz płacić w każdym miesiącu, możesz zrezygnować. Nie ma żadnej lojalki. My tutaj też nie mówimy, że każdy podążamy w innym kierunku. Każdy klient ma 4 miesiące, ale po 4 miesiącach to on decyduje, czy chce zostać z nami, czy chce odejść, czy serwis mu się spodobał, czy nie. Także podążamy tą samą ścieżką. To już będzie dostępnego od 15 października w ramach oferty T3. Sezon drugi to luty 2017 roku. Od lutego każdy z naszych klientów, tych, którzy są obecnie z nami, skorzystają z T3 oraz ci, którzy przyjdą do nas w późniejszym okresie, będzie mógł zapłacić za serwis poprzez naszą fakturę. Co jest bardzo ważne na rynku polskim, to podkreślę, płacenie przez fakturę. Polacy są niechętni do tego, żeby udostępniać swoje karty w internecie. Nie chcą płacić w ten sposób, wolą każdą inną formę płatności. Nawet droższy SMS Premium wybierają niż płatność przez kartę. Są obawy i tak dalej. My wchodzimy naprzeciw i dajemy im możliwość, że zapłacą za serwis na rachunek poprzez naszą fakturę. Co bardzo jest to ważne dla klienta, bo też wie, że może zadzwonić do T-Mobile, wyjaśnić wszystkie nieścisłości, które się pojawią na fakturze, dowiedzieć się wszystkiego od naszego customer care, kiedy mu się skończył okres promocyjny, co się stanie, gdyby się ten skończy okres promocyjny oraz jaką będzie wysokość rachunku płaci. W ramach T3 będziemy oferować środkowy pakiet, to znaczy 4 miesiące, opcja HD, 2 równoległe streamy w ramach taryfy. Taryfa na rynku jest dostępna za 43 zł. W ramach porozumienia z Netflixem u nas klient będzie płacił tą samą stawkę, ale O tym, jak to będzie wyglądało od lutego, to na pewno zorganizujemy następną konferencję i Wam opowiemy, jak będzie wyglądał serwis w T-Mobile od lutego 2017 roku, jak będziemy przedstawiać drugi sezon. Na razie najważniejsze claimy, które Wam chcemy przedstawić na 15 października, to jest 4 miesiące bez ograniczeń, bez żadnych płatności. Klient korzysta w jaki sposób chce, później się decyduje, czy chce zostać dalej serwisem, czy nie. Oczywiście klient będzie wybierał, czy chce skorzystać z tej formy, czy nie. Nie jest to forma autoaktywowana. Klient dostanie odpowiedni przekaz, SMS-em link do landing page'a, gdzie sobie w bardzo prosty, przejrzysty i przede wszystkim łatwy dla klienta sposób zarejestruje serwis. Kampania. Ruszamy bardzo szeroką kampanią odnośnie obecności Netflixa w T-Mobile. Będziemy obecni w telewizji, w internecie. W internecie już jest obecna kampania Netflixa. My ją jeszcze podgrzejemy, pokażemy, żeby przyjść po tego Netflixa do T-Mobile, bo warto. Nie jesteś pewny, czy chcesz korzystać z tego serwisu? Jeden miesiąc ci nie wystarcza, przyjdź do nas, skorzystaj 4 miesięcy. Jesteś z nami, zmigruj się na te 3, nie wydłużymy ci kontraktu i korzystaj. Dla wszystkich klientów, którzy już mają od nas te 3, nie zamykamy, oni nie muszą wykonać żadnego ruchu. Na mediach społecznościowych poinformujemy ich, w jaki łatwy i przyjazny sposób będą mogli dostać link do serwisu.